Cześć wszystkim, witam Was serdecznie na kanale Gazetki Sklepowe, gdzie zawsze znajdziecie najlepsze oferty i sposoby na oszczędzanie. Dziś mam dla Was najnowszą gazetkę Biedronki obowiązującą już od poniedziałku. Zobaczcie, jakie niesamowite promocje czekają na Was w tym tygodniu. W nowej ofercie Biedronki znajdziecie bogatą ofertę akcesoriów kuchennych, które pomogą Wam w codziennych kulinarnych wyzwaniach. Są to produkty nie tylko praktyczne, ale także stylowe, które ułatwią Wam przygotowanie posiłków i dodadzą uroku każdej kuchni. Dla miłośników mody Biedronka przygotowała coś specjalnego. W najnowszej ofercie znajdziecie szeroką gamę odzieży damskiej i męskiej. Modne i wygodne ubrania na każdą okazję. Od eleganckich stylizacji po codzienne zestawy, każdy znajdzie coś dla siebie. Nie zabrakło również akcesoriów do domu. W gazetce znajdziecie różnorodne produkty, które pomogą Wam w aranżacji i organizacji przestrzeni. Praktyczne i estetyczne akcesoria, które sprawią, że Wasz dom stanie się jeszcze bardziej przytulny i funkcjonalny. To ja już uciekam i zostawiam Was z tą gazetką. Dzięki za oglądanie dzisiejszego odcinka. Mam nadzieję, że znajdziecie coś interesującego w najnowszej ofercie Biedronki. Jeśli podobał Wam się ten film, proszę o zostawienie łapki w górę i komentarza. Chętnie poznam Wasze opinie. Nie zapominajcie subskrybować naszego kanału Gazetki Sklepowe, aby być na bieżąco z najnowszymi promocjami i okazjami. Kliknijcie także dzwoneczek, aby otrzymywać powiadomienia o nowych filmach. Życzę udanych zakupów, miłego dnia i wspaniałego weekendu. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Jesień przynosi ciepły blask, w alejkach codzienność nabiera barw.
Kroki prowadzą mnie tam, gdzie zwykły dzień zamienia się w plan. Da, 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 ja, da, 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 ja. A.
Światła odbijają się wśród półek. W powietrzu czuć już jesienny ruch.
Kolory tańczą w oczach jak płomień, magia codzienności wypełnia nasz stół.
Krok za krokiem odkrywam znów. Małe chwile tworzą wielki świat.
W Biedronce czeka na nas czas. Jesień maluje wspólne dni w nas, między smakami, ciepłem domowych chwil. Weekend ma rytm, co serca uczy bić.
W oknach tańczą światła jesiennej nocy.
Słychać śmiech, zabawę i głosy radości. W kuchni pachnie, czas spędza się razem, a w modnych barwach dzień nabiera jasnych ram.
Każda alejka jak droga do snu.
Tu znajduję spokój, tu znajduję znów. A w Biedronce czeka na nas czas. Jesień maluje wspólne dni w nas, między smakami, ciepłem domowych chwil. Weekend ma rytm, co serca uczy bić.
Jesienne liście wirują w tle, codzienność nabiera barw jak sen.
Trochę magii, trochę stylu, trochę domowych chwil, to wszystko tutaj, na wyciągnięcie rąk. W Biedronce czeka na nas czas. Jesień maluje wspólne dni w nas, między smakami, ciepłem domowych chwil. Weekend ma rytm, co serca uczy bić.
Z torbą w ręku wracam do dnia.
Jesienny spokój zostaje w nas.
Każdego dnia czeka nowy plan. Gazetki sklepowe pokazuje wam oferty blisko na wyciągnięcie rąk. Tutaj znajdziecie zakupowy dom.
Krok po kroku przegląd wciąż trwa, nowe promocje, a z nimi radość dnia. Znane sklepy i codzienny rytm, tutaj zawsze znajdziesz inspiracji ślad.
Jeśli lubisz wiedzieć wcześniej co i jak, tutaj zawsze czeka na ciebie świat codziennych okazji, które zmieniają dzień. Subskrybuj kanał i zostań tu, jeśli chcesz. Daj łapkę w górę, subskrybuj już dziś. Kliknij w dzwoneczek, zostań tu bliżej niż myślisz. Na gazetki sklepowe zapraszam was znów. Codzienne okazje to nasz wspólny ruch.
Nie trzeba szukać, wszystko jest tu. Oferty sklepowe krok po kroku w rytmu.
Codzienna dawka nowości wciąż trwa.
A w komentarzach czekam na wasz głos.
Jeśli lubisz wiedzieć wcześniej co i jak, tutaj zawsze czeka na ciebie świat codziennych okazji, które zmieniają dzień. Subskrybuj kanał i zostań tu, jeśli chcesz. Daj łapkę w górę, subskrybuj już dziś. Kliknij w dzwoneczek, zostań tu bliżej niż myślisz. Na gazetki sklepowe zapraszam was znów. Codzienne okazje to nasz wspólny ruch. Ta ta ra ta ra ta ra ta ra ta ra ta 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 ra ta ra ta ra ta ra ro. Ta ta ra ta ra ta ra ta ra ta ra ta ta ra ta ra ta ra ta ra ro. Każdego dnia nowa oferta tu czeka. Gazetki sklepowe, niech radość w nas wzrasta.